W dzisiejszej części teoretycznej chciałbym Państwu powiedzieć, co ma wspólnego młyn wodny z biznesem w sieci. A zatem, jeżeli Państwo zastanawiają się teraz nad tym, czy będę opowiadał o efektywnych strategiach obecności młynarzy w sieci, to nie, mylą się Państwo. Młyn bowiem jest bardzo dobrą metaforą obecności każdej firmy w sieci. Tak, małej, jednoosobowej, kilkuosobowej, kilkusetosobowej, czy też wielkiej korporacji notowanej na giełdzie. Ponieważ celem młyna jest dostarczenie mąki. Jest wykorzystanie całej infrastruktury do tego, aby dostarczyć pewien produkt na końcu. Z punktu widzenia internetowego i z punktu widzenia obecności firmy w sieci generalnie jest całkiem podobnie. Firmy funkcjonują w sieci w jakimś określonym celu. Zwykle jest to pozyskiwanie nowych klientów. Jeżeli potraktujemy ten młyn jako metaforę obecności firmy w sieci, której celem jest dostarczenie nowych klientów każdej firmie, to zobaczmy, jak on nam tu się przekłada. Mianowicie, bardzo ważnym elementem młyna jest jego koło młyńskie, które jest mechanicznym elementem, który doprowadza do tego, że mechanizm w środku faktycznie trze ziarno na mąkę. Jeżeli potraktujemy tę jako metaforę, to w przypadku obecności firmy w sieci te koło młyńskie jest metaforą całego technicznego aspektu obecności w sieci, czyli domeny, hostingu, szybkości łącza, którym podpięta jest dana strona, wszelkich kont, wszelkiego rodzaju rzeczy techniczne, które powodują, że strona internetowa w ogóle jest dostępna w sieci. Jeżeli tego koła nie ma, to nie ma mowy o tym, aby być w sieci. Będziemy mówili w przyszłości o tym, że również można być w sieci nie mając swojej strony internetowej. Można być w sieci korzystając wyłącznie z Facebooka, czy z MySpace, czy z jeszcze jakichś innych rozwiązań zewnętrznych. To też jest obecność w sieci, ale będziemy o tym mówili w przyszłości. Teraz skupmy się na rzeczy najbardziej podstawowej związanej z obecnością w sieci za pomocą własnej strony internetowej. Zatem koło młyńskie jest metaforą technicznej obecności w sieci. Drugim elementem krytycznym dla młyna jest to, aby młyn był usadowiony w miejscu, w którym jest wartkie źródło, w którym jest rzeka, mówiąc krótko, na tyle rwista, że jest w stanie nasz młyn, czy też nasze koło młyńskie wprowadzać w ruch. W przypadku metafory internetu ta Ta rzeczka, czy też ten szeroki strumień jest metaforą stałego źródła dostępu do klientów. Jeżeli nasza strona internetowa, nasz młyn nie stoi w miejscu, który umożliwia ciągły dostęp nowych klientów, to de facto nic nam to nie daje. Zatem to jest bardzo istotny aspekt związany z tym, że strona internetowa musi być w miejscu, musi podlegać mechanizmom, dzięki którym stale na naszą stronę internetową będą wchodzili nowi konsumenci. Jeżeli to się nie dzieje, to ten młyn nie działa. I trzecim elementem, równie istotnym, jest to, że sama rzeka, samo koło młyńskie nie miele mąki. Robi to mechanizm w środku. I tak samo jest ze stronami internetowymi. Aby strona internetowa była w stanie przynieść rezultaty w postaci nowych klientów, musi zawierać odpowiednią zawartość, czyli treść na stronie, oferta na stronie i tego typu elementy, które są niezbędne do tego, aby internauta, który wejdzie na stronę danej firmy czy danego przedstawiciela wolnego zawodu, aby zdecydował: tak, chcę skorzystać z usług tej firmy, chcę wykonać telefon, chcę się umówić na wizytę. I teraz zobaczmy, co się dzieje w sytuacji, w której któryś z tych elementów nie działa. Metaforycznie tam mam przedstawionych potencjalnych klientów. Tutaj mamy idealnie działający młyn, czyli wszystkie trzy części funkcjonują sprawnie. Co się dzieje, jeżeli brak jest tego aspektu związanego z technicznie sprawną stroną? Czyli co się dzieje wtedy, kiedy mamy źródło nowych klientów, mamy świetnie opisaną zawartość strony, mamy świetne teksty na stronie, które przekonują każdego klienta do zostania naszym klientem, ale strona technicznie nie działa, nie zgłasza się albo zgłasza się bardzo długo, nie ładuje się. Wtedy klienci, którzy szukają naszych usług, po prostu odbiją się od naszej strony. Klienci, którzy nawet wejdą na stronę, ponieważ została ta strona im polecona przez ich znajomych, jej po prostu nie zobaczą, bo ona się nie pojawi. Zatem nasi klienci się od niej odbiją. Co się dzieje w przypadku, kiedy z kolei wszystkie koło młyńskie działa, działa mechanika, działa oferta, ale nie ma źródła potencjalnych klientów? Klienci, którzy szukają usług naszych, po prostu ominą naszą stronę, ponieważ jej nie znajdą. Po prostu na nią nie wejdą, nie z przyczyn technicznych, tylko z przyczyn merytorycznych, bo jej po prostu nie będą w stanie znaleźć. A co się stanie w sytuacji, w której mamy źródło klientów, mamy techniczne wszystkie problemy rozwiązane, ale strona nie jest przekonywująca, nie ma tam po prostu żadnej sensownej oferty, nie ma żadnego sensownego treści. Wtedy internauci wejdą na naszą stronę i przez nią przelecą, nie zostawiając ani grosza.
Tylko sytuacja, w której wszystkie elementy funkcjonują sprawnie, jest sytuacją, w której potencjalni konsumenci mogą zostać naszymi klientami, zostawiając pieniądze w naszym portfelu. I to jest krytyczne, aby to zrozumieć, ponieważ większość firm skupia się na części technicznej, na części związanej z hostingiem, na części związanej z tym, jak strona wygląda, a nie na tym, żeby dostarczyć ciągłego, właściwego źródła klientów. Będziemy o tym mówili, co znaczy właściwe źródło klientów w przyszłości. To nie jest wcale takie istotne w momencie, kiedy pozostałe rzeczy nie działają. Jeżeli któraś z tych rzeczy nie działa, to obecność w sieci nie działa w ogóle. Każdy z tych elementów jest jak mnożenie przez zero. I to jest najważniejsza rzecz, którą chciałbym, abyście Państwo zrozumieli dzisiaj. Będziemy każdy z tych elementów omawiali w przyszłości. I po przerwie chciałbym Państwa zaprosić na rozmowę z Przemkiem Modrzewskim, który jako specjalista przeszkolił ponad 1000 firm z obecności biznesu w sieci. Z Przemkiem Modrzewskim znamy się parę lat i udało nam się skonstruować listę 7 grzechów głównych, o której będziemy chcieli z Państwem dzisiaj porozmawiać.